Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony VValiXX, witam was w kolejnym odcinku z HX-Packa. W końcu nagrywam. A czemu? W końcu? Dopiero? Bo klawiaturę mam. Tamta niestety się zepsuła. O, czekajcie. I nie mogłem po prostu nagrywać. A wiecie, jak to jest. Nie masz klawiatury, nie możesz nic robić. A na ekranowej chyba nie będę grał. Naprawdę? Jezu. Zobaczcie, telefon. Dobra. Mam nadzieję, że tego nie było aż tak głośno słychać. A co dzisiaj? Szukamy jakiejś fajnej miejscówki na dom. To znaczy na taką bazę jakby. To się da w końcu zjeść? Nie. Chcę znaleźć jakąś taką fajną górę, żeby po prostu się w niej zbudować? Zbudować? No wybudować się w niej. O! Jest, zwierzaczki. Coś mi tnie. Ale nie wiem czemu. Gi. A masz. On gdzieś atakuje? Menda. Gi. Gi. Jest. Czekajcie, co to było? What the fuck? Co to jest? Fioletowe kwiatki? What the fuck? Jabłuszka, czerwone jabłuszka. Jabłuszka, jabłuszka, jabłuszka. What the fuck? LOL? To jeszcze nie urosły? Paliwo. A, nie ma siekiery. <gasps> Właśnie drewno muszę zebrać. Dobra, najem się truskawką. I pomarańczą. Yep. What the... Spokojnie. Co to dynie? <gasps> Wow. Ale to jest trochę taka mała, tak mi się zdaje. Ja chcę trochę większą. Ale... What the fuck?
<gasps> Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest, oj. Tam coś jest, tam coś jest, idziemy. Tam coś jest. I jest struś. To od kiedy strusie atakują? Wow. What the fuck? O Jezu, ja już wiem, co tam jest. Nie idziemy tam. Ale se chyba odznaczę na lądzie, że tu jest boss to chyba. Bo to jest boss. Niebezpiecznie tam jest. Dobra. Okej. To też... Ale co tu może być? Tam jest pustynia. Zobaczymy, co jest za pustynią. Popłyniemy się w ropie. Yeah. A potem trzeba się umyć. Nie, bo zakazimy wodę. I tak jest zakażone. Bo tutaj dostaje się heheszki. Ciekawe, czy znajdziemy w tym odcinku, czy będę tak bezsensownie chodził. Ale może coś fajnego znajdziemy po drodze. Mamy mapę, widzę kamieniołom. Ta góra jest epicka. Oj, co to kurna jest? Jakby na... To wygląda, jakby to było na multi, jako tak zwana piaskownica i wszystko z niej wydobyli. No dokładnie. No nie, nie musimy, że to będzie tylko piasek i sam piasek. Masakra. Mam zamiar też nagrywać kolejną serię, trzecią, bo Dont Starve skończyłem, tylko muszę teraz zrenderować i wam wstawić. Trzy odcinki będą chyba pod rząd, bo na razie nie mam pomysłu, ale chyba Minecraft będzie za dwa odcinki Don't Starve'a, po dwóch odcinkach. I tak sobie myślę, żeby... Coś tam jest, coś tam jest, tam po lewej stronie. I myślę, co to może być za gra. Jeszcze zobaczymy. Pomyśli się. O, wyspa. To może być coś. Co to jest? Katana. Co to jest? To na pewno nie ryż ani nic w tym stylu. Hop. Ale zbytnio to nic nie ma. Powiem wam szczerze. Ta mapa jest jakaś pusta. Sama woda. A jakbym nawet tu został, no to co ja bym zrobił? Nic. Przecież to jest sam piasek i sama pustka. Przecież tu nic nie zdobędę. Surowce mogę nakopać. Wszystko.
Lol. Czekajcie, najem się. Dobra. What the fuck? 120 pesów. 50, 70, 60. Ciekawe, co tu będzie. Będzie tu ciężko? Oh my god, już słyszę, że ciężko. No. Dobra. Tak teraz sprytnie się wkopać. A! Oj. Uhahaha. Co jest? Oj. Dobra. No, <laughs> damn it. Głupie pająki. Gingi. Mam was. Głupie pająki. Pająki. Czekajcie. O ty w życiu. O ty. Spokojnie. Ła, da, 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 da. Ja was tu chcę. Gdzie on? Gdzie on do cholery? What the fuck? LOL. Za agresory. Tylko przydałoby się je teraz wybić. Nie, bo jak to rozwalę, to mnie zaatakują z boku. To teraz tak sprytnie przemyśleć. Dobra. O, damn it. Teraz bądź tu mądry i postaw. Jakby to kurna zrobić? Wiem. Pyk, pyk. Pyk. A, ha, ha. A, widzicie. Oj, niezbyt. Hehehe. Głupie pająki. A masz. A masz. A masz. A masz. Ty też dostajesz. A masz. Chodź tu. Je! Nie ma głupich pająków. <gasps> Emeraldy, jajka, je. Wszystko się przyda oprócz tego. Oh yeah. Banzai. Yeah. <laughs> Light zero. What the fuck?
Czemu miasto jest 0? LOL. Czy się zepsuło? Ach, a ja drewna nie mam. Na pewno. What the fuck? Jezu. Co ja głupi. Grało się w innej gry, otwierało się inwentarz i ja tutaj się to otwiera E. No pewnie nie mam drewna. LOL. Patrzcie, jaki kolorowy. Czerwony, zielony, brązowy i czarny. Czarno-czerwony. LOL. Uciekać. Ale no to kurna nic nie ma, ludzie. Co ja mam tu znaleźć? Ja pierdzielę. Może pójdziemy w lewo? Ale przez te neutralne tereny, czyli przez zwykłą ziemię. Dyrta. Co ja będę bez sensu chodził w tym odcinku, kurna. Oprócz tego spawnera nic ciekawego się nie działo. Demet. A to byliśmy. Ale pójdziemy sobie w lewo. Nie. Kiwi. Truskawka. Coś to jest ptaszek. Krówka. Drzewo. Nie wiem, co to jest. Pyk, pyk. No. Hio. Hio, ho. Gin. Gin, gin. Uhu. Ciocho. Skóra. <gasps> Jest pan. Battle Tower, Battle Tower. What the fuck? Więcej wafmawka nie miała? Że papie niedźwiedziowi. No nawet pandy są. Pandy, niedźwiedzie. What the fuck? Co to kurna jest? O! Nawet migało. Ciacho. Om, niom, niom, niom. Om, niom, niom, niom. Teren deponia. O ty w życiu enchantowany! Jaki cwaniak.
Głupi. Nie przeżyjesz długo. No gi! Aaaa! On strzela. Gi! Gi! No gi! Nie! Nie! Jest. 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 Słyszę pająki. Muszę się kurde zrobić. Box. Na razie to możemy wyrzucić. Coś tu damage dostaje. Dobra. Chociaż drewnianą sobie zrobię. Jezu, co ja robię? Poważny jestem? Chyba niezbyt. Dobra, trzeba tego nie potrzebuję, nie wiem nawet co to za gówno jest. Te. Są pająki, kurna mać. Emeraldy. Skóra, skóra. Co możemy tu schować? Co mi się nie przyda? Strzały na razie. To? Dobra. Dobrze, to jest Timber Mod. Czy jak to się zwie? Trigger Tater. What the fuck? A zapomniałem, że to są te creepery. Elemental creepers czy jakoś. What the fuck? Ale kurwa panika. A ja miecz schowałem! Miecz schowałem! Miecz schowałem! Gi, gi, gi! Nie. Jezus Maria. Zaraz zginę. Zginę, ja zginę. Chyba trzeba to wrąbać. Chyba najlepiej będzie, jak to wrąbię. Czekajcie, a mam tyle? Pewnie. Jak mi dwa plecaki mi starczy. Jezu, mam Pietra. Idę prędzej tu na zawał padnę. Okej. Teraz tak. Dobra, wszystko co leci. Ale to się przyda. To się mi przyda, to się mi przyda. Przyda się. Miałko się przyda, żarcie też się przyda. Mieczyk ten. To się przyda, to nie, to nie. To mi się przyda zamiast tego. Kilo zamiast tego plecaka. Łopatę damy tu, jest git. Dobra. Ale czekajcie, kilof musi być bliżej. To może być tu. Ale ja nie mam tego.
Dobra. Pochodnia. Dobra, może być. Gin, gin. Gin. O, mygy, dwa spawnery? Nie, z góry spadają głupie. What the? Małe też? No weź, naprawdę. Gdzież tak wredni. Ładnie. Dobra. O, do. Kostek. O, enchantowany jeszcze kolczuga. Wow! No co ty? Jaki hardcore! No nie! Damn it. Głupi. Głupi. Gin! Damn it. O kurna, jest kiepsko. O, fatalnie! Fatalnie! I się życie zregeneruje. Cholera, wolno to trwa. A nie! Nie, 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 nie. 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 Fuck. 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 Damn it. Akurat tak się robiło ciekawiej. No ten pająk to po prostu stał. Jest po prostu mnie zaatakował. No kurna mać. I mnie goni kolejny. Creeper! Creeper! Cholera jasna. Szybciej. Najgorzej będzie, jak spotkam wilkołaka. Bo to już będzie przesrane. Creeper zombie. Kuźwa. Pójdziemy naokoło. Może nic mnie nie spotka oprócz... O. Dobra, oprócz trzech zombie. Dwóch. Czarnej wełny. Creepera i zombiaczka. Au. Dzięki za turbo.
Ale się rozsypałem. Cholera. Ja nie ma nic, nie ma, nie zrespiły się jeszcze. Hahaha, mam was. Ten cheater. Je. Dobra, idziemy. A! A! Dwóch! Mnie zaraz z góry zajdą. Cwaniaki. Dobra, nie mam spamić. Szybko. Mój 16 level, nie. Szkło. Kostek. Jaki fart! Czy mi trafił? Teraz jabłuszko wpierdzielę. No jabłko normalnie, jabłka trzeba sadzić. Więcej nie było was. No what the fuck. Od kiedy te strzelają tak szybko? Nie! Gin. Cwaniaczki za 2 złote. Nie! Uff. Lol. Dostaniesz w ciry. Ty bardziej, ty szybciej. A! Nie! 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 Głupia wieża! Cholera! LOL. Dobra, odzyskam te itemy i kończymy, bo ja nie dam rady bez zbroi, no kurna mać. Jaki fail. Szukać domu, a znalazłem Battle Tower. No i się skończyło to fiaskiem. Pobicie. Dirt. Dobra, wezmę moje rzeczy. Tak, tak, tak.
Dobra, jedziemy. Nie atakujcie mnie, bo ja wam nic nie zrobiłem. Au! Coś mam włączone. Chyba ustawienie klawiatury. LOL. Kurna, piętro wyżej zginąłem, naprawdę. Gdzie ja zginąłem do cholery? Tutaj. Na faście wjeżdżam. Je! Może tym razem dam radę. Nasiona, fishing rod. Szkielet głupi. Cholera. O! Było blisko. O, Iron Sword. Oj. Walić to używam Iron. Gdzie jesteście? O, małe pająki. Jedzże. Lubię was. O, chodźcie. Takie wredne. Cholera, małe gówna. O wy. Nie, teraz nie zginę. Kurna, muszę coś wszamać. Dziękuję za uwagę. LOL, 3? Coś wam się tam nie mogło pokosić? No. Wow, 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 wow. Ciebie to nie zapraszam. Co mam, laga złapał? Demet. No chodź tu.
A! Przez ciebie się nie dam zabić. No mówię. O! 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 Jeszcze jeden poziom. To nie jest jeszcze szczyt. What the fuck? Czy to był jakiś ryk? Ła, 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 ła! Ja nie wiedziałem! Ja nie chciałem! Chciałem tylko ze skrzynię otworzyć. To coś się wkurzyło. Boss się wkurzył, ja uciekam. Damn it! A! What the fuck? Co to kurna za ciało? O! On tu leci. Tu idzie. What the fuck? Spierdalać! What the fuck? On strzela! Gdzie on jest do cholery? To magicznie zniknął. Co to chodzi? What the fuck? Widzicie, gdzie on jest? Tam jest. Już nie ma. LOL? What the fuck? To coś jest agresywne. Że aż tak do cholery? Się tego boję. LOL! LOL, to nawet do mnie napierdala! Jaki pojebany. What the fuck? Że kurde... LOL. What the fuck? Oj. Ja się w ogóle kurwa... What the... Pójdziemy tam jeszcze i... To kurwa nadal do mnie strzela? Ale na powagę, co to kurwa jest? O ty!
LOL? Ile bossów tu kurwa jest? Juhu. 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 Co robisz? Co ty robisz? Czym ty rzucasz? Masz zeza? No chyba bardzo. What the? No, what the fuck? Obydwaj mi nawalają? Bez jaj. Ło, jestem spowolniony. LOL. Ty, ja jestem na początku gry, a spotykam same bossy. What the fuck? Tam coś jest, tam coś widzę. Tam coś jest w powietrzu, no właśnie. Bo to góra. Chcę, żeby to była góra. Tam jest górzysty teren, będzie długi odcinek. What the fuck. Yeah. Będzie dłuższy odcinek za to, że nie było odcinku. Yeah. <laughs> Kto nie mógł się doczekać, to proszę. Ha, macie. Tam nie idę, to sobie zostawię na następny odcinek. Albo sobie sam pójdę. A wy mi możecie napisać, czy mam budować dom, czy szukać góry. I pod tym filmikiem macie napisać. I dopóki się nie pojawi chociaż jeden komentarz gdzie, to następnego odcinku nie będzie. Taki będę wredny. Hehe. Co to kurna jest? Jakieś wycięcie. What the fuck? Gdzie to kurna jest? No to tutaj. Lol. Dobra. To... Czekajcie. To tak. What? Nie, nie. The fuck? Moment. No nie. Control. Nie.